Jak z Weno? W sensie to jest tak, że musi być natchnienie do pracy, czy...
Natchnienie pojawiłem. Główne stanowisko to jest biurko. Potem czasem siaduję tutaj, o, w ten sposób i to sobie przysuwam przed siebie i tu, a jeszcze potem półleżąco na tapczanie.
Na pół leżąco też się da.
Także temu są dwa laptopy, bo tu była stacjonarka, ale niestety
No tak. A broń to ja rozumiem, że nie taka, którą...
blaszak się spajczył. Jeszcze jest rewolwer tutaj.
Ale bez pozwolenia nie trzeba mieć. <laughs>
Cicho, nie.
No nie wiem, czy możemy to nagrać, nie?
Nie, to jest na kuleczki.
Naszym gościem jest Hanna Greń, autorka kryminałów, bielszczanka. 4 maja ukazał się kryminał Gasnące światła, ale może do niego przejdziemy troszeczkę później. Zacznijmy od samego początku. Jak się właśnie zaczęła przygoda z pisaniem i od czego się zaczęło?
Zaczęło się od próby napisania opowiadania na jakiś tam konkurs, który już nie pamiętam nazwy w ogóle konkursu. Miałam napisać opowiadanie. Wyczerpałam stosowną ilość znaków. Okazało się, że jestem przy pierwszym rozdziale mojego pomysłu, że to jest dopiero w imię ojca, a nawet W i gdzie tam do końca nie było szans się zamknąć w tym limicie znaków, więc sobie odpuściłam opowiadanie, stwierdziłam, że dokończę tę książkę, żeby udowodnić samej sobie, że potrafię napisać, że nie będzie to kolejna próba lądująca w koszu.
No bo to był 2013 rok, z tego co jak dobrze pamiętam i tę historię całą gdzieś tam sobie przypomniałem.
Tak.
2013 rok, który okazał się tak naprawdę w tej całej historii i tej przygodzie z pisaniem, która już teraz się tak rozwinęła, takim bardzo kluczowym momentem.
Tak. Nie spodziewałam się, że to tak się potoczy, bo po prostu kiedy już nawet ukończyłam tę książkę, to ją napisałam tak praktycznie dla siebie samej. Dałam do poczytania znajomym, stwierdzili, że warto by było to gdzieś wysłać. Wysłałam. Byłam bardzo zdziwiona, kiedy dostałam odpowiedzi z wydawnictwa, że chcą, w ogóle ktoś chce to wydać.
Mhm. I to była książka, która, bo została wydana, tak? Ostatecznie.
Tak, to był Cień sprzedawcy snów, który potem został ponownie wydany jako Uśpione Królowe. Pierwsza część cyklu tego w Trójkącie Beskidzkim.
Okej. No właśnie, tych cykli to nie jest jedyny, tak? Bo jest ich wiele już na Pani koncie.
Jakoś tak mi się stało, że piszę cyklami, po prostu nie umiem się rozstać z bohaterami. Wydaje mi się, że jeszcze mają coś do powiedzenia, wobec czego kończę jedną książkę i mam pomysł na następną z cyklu, wobec czego wykorzystuję ten pomysł i tym sposobem powstają cykle.
No właśnie, a czy łatwo było się poświęcić w ogóle pisaniu? No bo tak jakby do 2014 roku była Pani czynna zawodowo, tak? I to zupełnie taka branża, która chyba nie jest związana ani z pisaniem, no chyba, że rachunki też można tutaj przyjąć, że też się je gdzieś tam wklepuje w komputer, tak? Ale to tak jakby, no dlaczego? Właśnie dlaczego w tą stronę?
Dlatego, że ja całe życie chciałam pisać. Kiedy byłam małą dziewczynką i pytano mnie, kim chcę zostać, to ja odpowiadałam, że będę pisarką. Natomiast życie się potoczyło, jak się potoczyło, wobec czego wybrałam rachunkowość i studia ekonomiczne i pracowałam w księgowości. Lubiłam tą pracę, bo to nie tak, że jej nie lubiłam, że robiłam to z musu. Sobie nie wyobrażam robić coś, czego nie lubię. Bardzo nawet lubiłam, ale w którymś momencie właśnie w tym 2014 doszłam do wniosku, że przestałam lubić, czy już mnie to nie cieszy, już mnie to męczy, jestem zmęczona, pora odpocząć od tego zawodu i zrezygnowałam. Wtedy miałam napisane dwie książki, jedna miała być wydana dopiero, także nie jest to połączone, że postanowiłam pisać. Po prostu stwierdziłam, że pora na jakąś zmianę, jeszcze nie wiedziałam na jaką.
No właśnie, ale tak, no może niezbyt ładnie też zapytam, ale czy da się wyżyć z pisania książek? No bo to też wiadomo, że trzeba też na to w dzisiejszych czasach patrzeć, no.
To zależy od różnych czynników, przede wszystkim od nakładu wydanej książki, od jej sprzedaży, no to się wiąże ściśle z nakładem, od ilości pozycji wydanych, bo jeżeli ktoś się wstrzeli z jedną książką, która ma ogromną promocję i zrobi mu sprzedaż, tak jak sławetne 365 dni Blanki Lipińskiej, to może można wyżyć z jednej. Jeżeli ktoś pisze tak jak ja, czyli tak przeciętne ma nakłady, no to powiedzmy przy tych 15-20 można wyżyć. Wcześniej nie za bardzo.
Okej, to dlaczego w takim razie taki gatunek? Dlaczego kryminały?
Dlatego, że ja zawsze bardzo lubiłam kryminały i jako dziecko się zaczytywałam właśnie nie w jakichś tam Poliannach czy tym podobnych książkach dla dziewczyn, tylko w Agacie Christie i Arturze Conan Doyle'u i uwielbiałam kryminały i nie wyobrażałam sobie, że mogłabym pisać coś innego.
Okej. Czy bujna wyobraźnia właśnie wystarczy? Czy trzeba mieć jeszcze jakieś cechy, czy jakieś umiejętności, żeby zacząć pisać? No bo bujna wyobraźnia to chyba przede wszystkim.
Bujna wyobraźnia przede wszystkim, no trzeba umieć też przelać te wyobrażone sceny w słowa.
Co nie jest takie proste, bo ja na przykład teraz mam coś takiego, że od 2 miesięcy usiłuję napisać książkę kolejną i cały czas kasuję to, co napisałam, bo nie jestem zadowolona z tego, co napisałam. Czegoś mi tam brakuje, wobec czego wolę to kasować, bo to nie jest to, co chciałam uzyskać.
No właśnie, ale to ja na przykład jako dziennikarz, jak czasami nawet gdzieś przez przypadek skasuje się plik, to ja zazwyczaj próbuję, dążę do tego, żeby napisać właśnie drugi raz, ale drugi raz się nie pisze gorzej właśnie tego samego fragmentu, tak jakby gdzieś dochodząc do tej perfekcji.
Nie wiem, parę razy mi zjadło pliki. Zjadło. Po prostu przez moją głupotę, bezmyślność. Jeżeli ktoś sobie przegrywa plik na plik i zrobi to na opak, czyli starym nagra nowy, no to raczej jest to nie do odzyskania. Kilka razy mi się to zdarzyło i musiałam potem odtwarzać to, co napisałam. I powiem panu, że cały czas miałam takie obrzydliwe wrażenie, że to jest gorsze. To, co później napisałam. Czy było gorsze faktycznie, już nie porównamy.
Czytelnicy oceniają.
Tak, nie ocenią, bo nie znają pierwszej wersji, na szczęście.
<laughs> No dokładnie. Ale tą, którą znają, oceniają jako dobrą i czy bardzo dobrą. No bo właśnie, czytelnicy, nawet tutaj przyznam, że moja mama bardzo chętnie zaczytuje się w pani kryminałach.
Bardzo mi miło.
Ostatniej nie zdążyła jeszcze przeczytać, chyba nawet jeszcze jej nie ma, ale bardzo zawsze jest takim, no od razu mi mówi, opowiada, że tutaj właśnie gdzieś Bielsko, tu jakieś inne te okolice. To też jest fajne chyba dla naszych czytelników tutaj z regionu, że właśnie te wszystkie kryminały są gdzieś tutaj właśnie oparte o nasz region, tak? Więc to też jest tak jakby można się troszkę poczuć i umiejscowić sobie to, co się dzieje.
Ja piszę tak, jak lubię czytać. W ten sposób to ujmijmy. Staram się napisać taką książkę, którą ja chciałabym przeczytać. A ja bardzo lubię czytać o miejscach mi znanych. Wobec czego zakładam, że inni też tak lubią. Jeżeli nie, no to trudno, sorry, ale nie wszystkim nie dogodzę.
Dokładnie. A jak mąż właśnie przyjmuje, bo zawsze pani powtarza, że jest tym pierwszym recenzentem, co chyba nie jest łatwe i zawsze tym krytycznym okiem, bo kiedyś właśnie rozmawialiśmy i pani mówiła, że on zawsze tak krytycznie troszkę do tego podchodzi, że nie stara się gdzieś ugładzić, że tutaj, więc zawsze tak 100% wali kawa na ławę, tak?
Tak. Nie, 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 nie. Tak, ale moim zdaniem to jest dobre, bo od kadzenia mi to bym miała z innych znajomych, natomiast ja potrzebuję faktycznie kogoś, kto mi powie zupełnie szczerze o słabych punktach książki.
I tutaj mogę zawsze na niego liczyć, że nie będzie opowiadał bzdur, nie będzie mi ściemniał, nie będzie próbował mi ugładzać tej prawdy, tylko powie prosto w oczy, że to jest beznadziejne, to jest nie na temat, to jest bez sensu i tak dalej. I wtedy ja wiem, co mam robić. Tak samo jeśli chodzi o wątki kryminalne, ale również o te inne.
No właśnie, bo ja to chciałem dopytać, że jako emerytowany policjant, tak, zna tą robotę, tak, od tamtej strony, więc doradza, jak to powinno właśnie gdzieś tam fachowo brzmieć, tak?
Tak. Tak, tak, bardzo, tak. Bo on bardzo nie lubi właśnie w polskich kryminałach niefachowości autorów. I powiedział, że absolutnie się nie zgadza, żebym ja takie bzdury pisała jak niektórzy.
Czyli jest tak jak na komendzie, tak, i we wszystkich tych ich broszurkach wypisane, czyli konkretnie te słownictwo nawet też można spotkać, tak?
Tak, tak. Oczywiście nie jest to punkt po punkcie, bo wtedy by czytelnicy umarli z nudów, gdybym miała takie śledztwo pokazać faktycznie, jak ono wygląda. Pewne rzeczy są uproszczone, pewne procedury pomijane, bo to jest bez sensu o nich pisać. Ale staram się oddać wiernie to, co faktycznie się tam dzieje.
No właśnie, teraz wracając do samego początku naszej rozmowy, 4 maja, ostatnia pozycja, czyli Gasnące światło. Może Pani coś powie, zachęci, no mówię, jeszcze nie zdążyłem przeczytać, nawet mama nie zdążyła przeczytać, więc nie mam tak jakby recenzji, a też ich jeszcze się nie pojawiło zbyt wiele w internecie, więc może Pani czytelnikom czy widzom naszym też przybliży, o czym ostatni kryminał jest.
Gasnące światło jest to książka całkiem spoza serii. Jednotomówka, nie będzie następnych części na pewno, chyba na pewno. Dodajmy, bo już wolę nie mówić, że nigdy, bo różnie to bywa. Jest to opowieść o dziewczynce, która miała 8 lat, kiedy do domu zakradli się nieznani sprawcy i zamordowali jej rodziców. Ona widziała tą zbrodnię, usłyszała, że nie ma prawa żyć. Udało jej się schować, przeżyła. Ale trauma nigdy jej nie opuściła. Po 18 latach niestety sprawa wróciła, bo ktoś, komu zaufała, pozwolił sobie na niedyskrecję i zdradził jej tożsamość. I w tym momencie zaczyna się polowanie na Amelię.
Okej, na tym skończmy. Zabrzmiało tajemniczo. No właśnie, ale tam gdzieś wyczytałem, że to czteropoziomowe to jakby osie czasu, tak? Dobrze kojarzę?
Tak, tak, dlatego że część akcji dzieje się króciutka w 1945 roku na terenie protektoratu Czech i Moraw i troszeczkę Polski. Potem mamy 2000, nie, potem mamy 1984 rok, potem 2002, potem 2020.
Okej, czyli tak przez parę dziesiąt, czy no już, no parę dziesiąt lat, tak. Okej, a czy czytelnicy Mają czekać, mogą czekać, coś powstaje właśnie, no mówiła Pani zresztą, że powstaje, ale na razie wędruje do kosza. Ale jest jakiś pomysł na kolejną serię albo kontynuację tych poprzednich?
W jesieni ukaże się druga część Północnej Zmiany, czyli kryminał o latach 80. W tamtym czasie się to dzieje. Roboczy tytuł jest Kolekcjoner Dorot, więc jeżeli będzie jakaś Dorota, to radziłabym się strzec, bo może stać się przedmiotem kolekcji. Natomiast to, co piszę i co mi tak bardzo nie idzie ostatnio, to jest tak zwana książka niespodzianka. Niespodzianka dlatego, że nikt nie wie, o czym ta książka będzie konkretnie i nawet wydawca pozna jej treść dopiero wtedy, jak dostanie gotowy plik, o ile kiedykolwiek go dostanie, z tego co widzę.
Czyli to jest ten, który wędruje cały czas do kosza, tak?
Tak, tak.
Okej, no czekamy na niespodziankę w takim razie.
No, na razie mam 1/3, więc no
No, ale to i tak już jest ładny, ładny początek, tak?
ładnie, już jest jakiś tam trup.
Okej, czyli trupy już się pojawiają, teraz tylko trzeba jeszcze rozwikłać całą zagadkę.
Tak, tak. Mogę tylko tyle powiedzieć, że rzecz się dzieje w szpitalu rehabilitacyjnym.
Na tym zostawmy naszych czytelników z taką właśnie niespodzianką. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję ślicznie.
I co? Polecamy pozycję Hanny Greń, naszej bielszczanki. Czytajcie.